Mamy stanowisko geograficzne z pogody, no i opisujemy tutaj wilgotność, temperaturę, zachmurzenie.
Bardzo nam się tutaj podoba, jest bardzo fajnie i mamy nadzieję, że będziemy mieć dużo zajęć tutaj.
Wszystko jest bardzo ładnie tutaj zrobione, jest dużo roślinności, dużą ścieżkę mamy tutaj do chodzenia, jest bardzo ładnie.
Informacja o konkursie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej nas zachęciła do tego, żeby się starać o te środki. Jednak to jest ogromne dofinansowanie. No i zrodził się pomysł na ekosferę dwójki. Złożyliśmy projekt. Projekt był dosyć trudny ze względu na to, że musieliśmy go celować dla młodzieży licealnej. Pomyśleliśmy sobie, że przede wszystkim chcielibyśmy tutaj współtworzyć tą ekosferę wspólnie, żeby to była też nauka przez działanie, żeby służyły różnym zajęciom, na przykład artystycznym, jak widzimy tutaj plener artystyczny już w tej chwili się rozpoczął, żeby można było prowadzić zajęcia z geografii, z biologii, z chemii. Pomimo że realizacja samego projektu jest jakby zamknięta, no to my tutaj w dalszym ciągu własną inicjatywą dosadzamy rośliny i jeszcze modyfikujemy sobie ten teren, tak żeby był jak najbardziej różnorodny pod względem biologicznym, ale jednocześnie sprzyjał też relaksowi, odpoczynkowi psychicznemu, co jest też w szkole niezwykle ważne.
Tutaj jest babka szerokolistna, ma takie szerokie, o, listki ładne. Tutaj jest krwawnik. Można poznać wiele kwiatów, roślin, też pani właśnie z angielskiego się na tym zna. <laughs> Widać, wszystko też pozrywała, pokazała, więc bardzo fajnie, że można to poznać.
Cieszycie się z tego nowego miejsca?
Tak, bardzo, jest prześlicznie.
Szkoła zawsze reprezentowała bardzo wysoki poziom. Nauczyciele, dyrekcja robili wszystko, co tylko można było zrobić, aby to miejsce było atrakcyjne dla ucznia. Natomiast mamy nowe czasy, mamy nowe możliwości. Nie było takich miejsc wytchnieniowych, nie było takich pięknych ogrodów. Dlatego ja jestem zachwycony, widząc te potężne zmiany, które następują z roku na rok. Śledzę losy drugiego liceum od wielu lat, odkąd ukończyłem szkołę.
Uważam, że jest to bardzo dobra inicjatywa ze strony szkoły, ponieważ uczniowie mają możliwość uczyć się więcej na świeżym powietrzu, nie tylko siedzieć w tych salach.
Jest bardzo fajnie, mam nadzieję, że będziemy mieli tutaj prowadzone zajęcia w następnym roku albo teraz jeszcze w tym ostatnim tygodniu.
Jestem zachwycona, jest niesamowicie dobrze wykorzystany teren, niesamowicie świetne nasadzenia i powiem tak, wsparty pracą i zaangażowaniem uczniów, co jest bardzo istotne i myślę, że przełoży się na pewno na naukę. To będzie 100%.
Przygotowałyśmy badania wody, pH wody, którą tutaj właśnie wzięliśmy ze zbiorników. To jest woda deszczówka, którą właśnie tutaj zbieramy i podlewamy nasze nowe roślinki zasadzone. No i jak nam wyszło, woda jest kwasowa, czyli jak najbardziej poprawnie, więc woda będzie się super sprawdzać do podlewania właśnie naszych nowych roślinek.
Super, naprawdę, można się zintegrować z innymi ludźmi, Zobaczyć naturę. No, mi się osobiście bardzo podoba. Dużo ciekawiej tutaj pracuję, po prostu od razu lepsza motywacja, bo jest słoneczko, świeże powietrze. No dużo lepiej niż w ławce.
Myślę o tym, jak tu było przedtem, jak jest teraz. Nie ukrywam, że dzisiaj bardzo się wzruszyłam, kiedy widziałam, jak pięknie o poranku to miejsce wyglądało, jak jest przyjazne, radosne. Chcieliśmy, żeby to było serce naszej szkoły. Oczywiście mamy wiele wspaniałych miejsc, ale to jest takie najbardziej otwarte, najbardziej życzliwe i piękne.